Biblia uczy nas, że powinniśmy modlić się o rządzących, bez względu na to, kim i jacy są. Tym, którzy aż się wzdrygnęli w tym momencie, powiem tak. Słuchajcie, moi drodzy, skoro Biblia tak mówi, to tak powinniśmy czynić. To po pierwsze. Po drugie, dam wam pewien przykład, pewne świadectwo wam przedstawię. Mieliśmy takiego brata kiedyś, dawno temu w zborze, który, no delikatnie mówiąc, wycofał się z życia w kościele. I myśmy zaczęli się o niego modlić. On sobie tego nie życzył. On był na nas zły. I wreszcie przyszedł i mówi: przestańcie się o mnie modlić, bo mam same kłopoty przez was. Jak się nie modlicie, to wszystko jest dobrze. A jak się modlicie, mam kłopoty. Właśnie o to chodzi. O to chodzi, żebyśmy modlili się o rządzących, aby nie mieli spokoju, aby Duch Święty im przypominał, że usługują żywemu Bogu i usługują narodowi, który im płaci za ich służbę.